Dzień dobry wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was do specjalnego odcinka pod tytułem Język polski trudna sprawa. Dzisiaj w naszym odcinku będziemy mieli specjalnych trzech gości, e, którzy sobie poradzą albo i nie poradzą z językiem polskim. Czy język polski jest w Tajlandii? Czy Tajowie mówią po polsku? Czy w ogóle wiedzą, gdzie jest Polska? Zaraz się przekonamy. Język polski, trudna sprawa. Odmiany, rodzaje, deklinacje, przypadki. Naprawdę można złapać się za głowę, a co dopiero dla biednego Taja, który musi coś powiedzieć po polsku. Dzisiaj w naszym odcinku będziemy mieli trzech specjalnych gości. Są to moi znajomi z mojego miasta, e, mój kolega Pum, Taj, e, Tajka Kio Kio i nauczyciel języka angielskiego z Europy, który również pracował ze mną w szkole, e, i oni sobie poradzą albo i nie poradzą z językiem polskim. Także zapraszam Was do odcinka. Sami zobaczycie, czy dali radę, czy nie, bo naprawdę język polski to trudna sprawa. A co dopiero dla biednego Taja, który <laughs> musi coś powiedzieć po polsku. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy specjalnego gościa. Jest to moja znajoma z Tajlandii, z Chiang Rai, Kyo Kyo. Hello, Kyo Kyo.
Hello.
Kyo Kyo pochodzi właśnie z tego miasta, ma piętnaście lat, jest uczennicą szkoły średniej i ma dzisiaj ciężkie zadanie przeczytać polskie wyrazy. Także zobaczymy, jak jej to pójdzie. Ok, Kyo Kyo. Now we have Polish words and you have to read what is this.
Okay.
At first, please for you. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. It means sawadika. Good morning.
Dzień dobry.
Yes, very good. My name is Kyo Kyo. In my Polish language you can say mam
Mam.
na imię
Mam na imię Kyo.
Kyo Kyo. Yes, very good. Okay, the first word is happiness. We say szczęście.
Stranger.
Szczęście.
Stranger.
Yes, okay. Pszczyna.
Stranger. Shina.
Pszczyna.
Shina.
Pszczyna.
Shina.
Okay, more or less is okay. <laughs> The next one is B. Pszczoła.
Stoa.
Very good. Świerszcz.
Freeze.
Świerszcz.
Freeze.
<laughs> Świerszcz.
Fish.
Okay, it's more or less okay. Szczecin.
Station.
Yes, okay. Księżniczka.
Skitsnika.
Is princess. Księżniczka.
Shoshnika.
Księ.
Shao.
Żni.
Shni.
Czka.
Shka.
Księżniczka.
Shoshnika.
Yes, okay. Szczypawka.
Stupaka.
Ok. Szczypiorek.
Stupiotic.
Very good. Pyszczek.
Fishstick.
Yes. Szczotka.
Stoka.
Trzmiel.
Smell.
Szum.
Shum.
Wszędobylski.
Shatobuski.
Barszcz czerwony.
Barcelona.
Barszcz czerwony.
Barcelona.
Czerwony.
Turning.
Ok. And the last one, geozakręcona.
Girl Second Kona.
Ok, geo.
Girl Second
Zakręcona. Again, geo.
Girl Second
Not girls, geo.
Girl Second Kona.
<laughs> Zakręcona. Okay, we have to improve, but uh, okay. And now, if you want, you can say something in Thai. You can introduce yourself.
สวัสดีฉันชื่อเกียวเกียวฉันอายุสิบห้าปี
How old are you? Where you live? What do you like? What is your hobby? You can say in Thai.
My hobby
No, in Thai.
งานอดิเรกของฉันคืออ่านหนังสือดู YouTube ฟังเพลง ตอนนี้ฉันศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่สาม
Okay, and what did you say? More or less?
Uh, uh, my hobby is reading and watching YouTube.
Okay, so the Thai language is very difficult. When you say in Thai, I didn't understand nothing. Także widzicie, tajski język jest bardzo trudny. Ja nic nie zrozumiałam, ale na tym właśnie polegają różnice. Także dziękuję mojemu gościu Kieł Kieł. E, I sami widzicie, język polski trudna sprawa. Hey, now we have special guest from Thailand. Uh, it is my friend Pum, and he has uh, today very difficult things because he has to say Polish words. So, welcome Pum. Tell me something about you. Where are you from? How old are you?
Uh, I'm twenty years old and I'm come from uh, Chiang Rai.
Okay.
I study at the university in the Bangkok from C A T C. It's about mechanic engineer.
Uh, yes, like uh, mechanic engineer in Bangkok. Uh, and now Pum is uh, during a holiday with her his family in our city, so we have possibility to do interview. Okay, Pum, this is the Polish word. You have to read this in Polish. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yes, very good. My name is. Mam na imię Pum.
Mam na imię Pum.
Hey, you are good. Okay, number one. Uh, happiness, szczęście.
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 Okay, more or less, but it's okay. Number two, Pszczyna. Pszczyna.
Kushina.
Is the city, one of the city from Poland, it's okay. Number three, B, Pszczoła.
Pustova.
Yes, okay.
Ah.
Number four, Świerszcz.
Fierce.
Yes. Number five, Szczecin.
Uh, again.
Szczecin.
Stretching.
Szczecin.
Stretching.
Okay. Number six, Princess. Księżniczka.
Shoniska.
I am princess. Okay, number seven, Szczypawka.
Chupapka.
Szczypawka.
Stupaska. Stu.
Szczypawka.
Stupaska.
Okay, we have to improve. <laughs> Number eight, Szczypiorek.
Stupiolic.
Szczypiorek.
Stupiolic.
Good. Number nine, Pyszczek.
Pushek.
Good. Number ten, Szczotka.
Stochka.
Szczotka.
Stochka.
Is the broom that you can clean the ground.
Ah.
Broom. Okay, number eleven, Trzmiel.
Gmail.
Yes, good. Number twelve, Szum.
Shum.
Yes, perfect. Thirteen, Wszędobylski.
Shandrobleski.
More or less. Number fourteen, Barszcz czerwony.
Brush. Chevrolet.
Czerwony.
Chevrolet.
Yes, it's the special kind of soup from Poland.
Ah.
And number fifteen, uh, my blog name, Geozakręcona.
Girl Second.
No, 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 you have to say this correctly. <laughs> Geozakręcona.
Girl Second.
Geozakręcona.
Girl Second.
Yes, very good. Okay, and now you can say something in Thai, in your language.
อ่าสวัสดีครับผมชื่อภูมิมาจากเชียงรายก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่กรุงเทพครับผมเพิ่งกลับมาอยู่กับครอบครัวที่นี่ก็ได้มาเจอโมนิก้าแล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็เพิ่งมารู้จัก
Yeah, and you say that you don't like us and you have to stay here with the sun and it's hot, or not?
Uh, I think uh,
<laughs>
it's uh, very hot in Thailand.
Yeah, it's very hot, it's I think fifty degrees, so we have to go to the shadow. Boom, Kap Kun Ka, everything was perfect, and see you next time.
Uh, uh, see you next time.
Добро утро, името ми е Генчо и аз съм от България. И това беше мой опит да прочета малко на полски. Независимо, че езиците звучат Близки е доста трудно да прочетеш какво пише. Dzień dobry, mam na imię Genczo. Szczęście, Krzyścina, Pszczeło, pszczeła, Świerczyć, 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 Księżniczka, Szczypałka, Szczypiorek, Szczypiorek, Puszczek, Szczotka, Tryżmie, Trzmiel, Szum, Wsiedobulski, Wsiedobulski, Barszcz Czerwony, GeoZakręcona.
Okej, perfect. And smile! Język polski to naprawdę trudna sprawa. Przypadki, deklinacje, odmiany, rodzaje, można naprawdę złapać się za głowę, a co dopiero tutaj, jak ktoś nie mówi i nigdy nie mówił po polsku. Okej. Jak Wam się podobał język polski w Tajlandii? Czy moi znajomi dali radę? Jedni dali, inni nie, nie dali. Ale ogólnie było fajnie i wesoło i naprawdę kupa radości przy tym. Tutaj wielu chętnych było jeszcze na spróbowanie języka polskiego, ale nie wszyscy się pchają na YouTube. Taki żarcik. E, także niestety tylko trzech znajomych e, oficjalnie się zgodziło, ale dobra i to. E, też oczywiście troszkę mnie nauczyli e, w swoich językach, e, także jak najbardziej było bardzo fajnie i wesoło. A teraz, żeby nie było, ja Wam coś powiem po tajsku. Mam nadzieję, że dobrze i nie powiem nic złego. Okej, także tak. ฉันชื่อ Monika. ฉันมาจากประเทศโปแลนด์ ฉันพูดภาษาไทยนิดหน่อย ฉันชอบน้ำผลไม้ ฉันชอบสับปะรด มะม่วง ฉันชอบกล้วย ฉันไม่ชอบเอ่อข้าวผัดเปราหมู Coś takiego. E, powiedziałam, że lubię ananasa, banana e, i sok. E, jestem z Polski, mam na imię Monika i nie lubię e, wieprzowiny z bazylią. Jakoś tak. A co najważniejsze? E, ฉันพูดภาษาไทยนิดหน่อย. To znaczy, ja mówię po tajsku bardzo troszkę, tak żeby się tylko dogadać jak na razie. Ale powolutku. Dobra, dajcie znać, co wy myślicie, subskrybujcie, lajka i widzimy się next time.